Pękające tynki, odpadające elewacje, zaniedbane oficyny. Tak właśnie prezentują się kamienice w centrum Zduńskiej Woli, a konkretniej przy Placu Wolności. Ten stan rzeczy ma zmienić się już w tym roku, bowiem na wiosnę zaplanowano początek prac związanych z rewitalizacją centrum miasta oraz budową ratusza. Pierwsze remonty dotyczyć będą kamienic numer 9 i 9A. Oferty na prace związane z tymi budynkami zostały wczoraj otworzone przez Urząd Miejski.
Wpłynęło 7 ofert na przebudowę kamienic w centrum miasta w ramach projektu rewitalizacji Centrum Zduńskiej Woli. Projekty mają dość dużą rozpiętość cenową. Najtańsza opiewa na kwotę ponad 1 300 000 złotych, najdroższa na 2 600 000 złotych. My chcieliśmy przeznaczyć na ten cel około 1 200 000 złotych.
Najtańszą ofertę złożyło przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowo-usługowe z Sieradza. Komisja przetargowa ma jednak 60 dni na wyłonienie tej najlepszej. Później do kamienic wkroczą pracownicy firmy budowlanej, którzy wymienią stropy i poszycia dachowe oraz wykonają inne elementy składające się na kapitalny remont tych budynków. Zostanie także doprowadzone ciepło z MSC oraz wymienione zostaną instalacje wodociągowe i kanalizacyjne. Urzędnicy nie określili natomiast, kiedy będzie ogłoszony przetarg na modernizację pozostałych czterech kamienic przy Placu Wolności, będących własnością miasta.